Witajcie na Ogranym kanale, ja się nazywam Damian Rutkowski, zwany też jako doktorem Damiano, a to jest kolejny odcinek z serii R P G owe sprawy. Trochę wyciągnięcie do tablicy, dzisiaj będziemy rozmawiali o B H S-ach, ale zanim zaczniemy, poznajcie moich szeryfów. Matt
I Mateo.
Siema.
<laughs> i Mateo. Tak. Tak. My sami też się nie możemy poznać, ale stwierdziliśmy, że jakby przebrania są tutaj adekwatne do sytuacji, a z drugiej strony będziemy nagrywać Deadlandsy, więc tak, jak już są kapelutki, to trzeba je wykorzystać.
Trzeba wykorzystać.
Więc będziemy rozmawiać o B H S-ach, czyli bezpieczeństwie i higienie sesji podczas grania w R P G. No i zacznę tutaj od pierwszego pytania. Co to są B H S-y? Po co to komu?
No, według mnie jest to zestaw narzędzi, które zapewniają ludziom lepszą rozrywkę, jeżeli chodzi o R P G. Zabezpieczają też ich przed wszelkiego rodzaju urazami psychicznymi, tak?
Tak.
W kontekście, w kontekście e, właśnie wszelkiego rodzaju nieprzyjemności, które mogą się pojawić.
Okej.
Mateo?
No B H S-y, czyli bezpieczne, bezpieczeństwo i higiena sesji. Dla mnie to jest po prostu zbiór mechanik, które mają prze- przeciwdziałać temu, aby gracz z sesji po prostu ci wyszedł niezadowolony.
Okej. Albo przerażony.
Albo przerażony, tak.
No dobra, ale z drugiej strony nie zapominajmy też o mistrzach.
No ja mówię z perspektywy gracza, tak?
Okej, ja mówię z perspektywy i gracza, i mistrza.
Znaczy, tak, ale tak, bo tutaj trzeba zaznaczyć, że ja z Matem jesteśmy mistrzami yy, i graczami.
A ja jestem pełnoetatowym graczem.
Tak, a Mateo jest pełnym etatowym graczem, do wynajęcia. <laughs> Jeszcze potrzebowali. To tak jeszcze ten, śmieszkując, a nie uważacie, że B H S-y to jest, wiecie, nie? Bezpieczeństwo hamuje sesję?
Nie, nie sądzę. Wydaje mi się, że pewne rzeczy uzgodnione e, przed sesją, przepytane po sesji i gdzieś tam zastosowane podczas sesji, e, pomagają nam grać lepiej, tak?
Mhm.
Z chwilą, kiedy ten, z chwilą, kiedy, nie wiem, chcesz poprowadzić sesję w Zew Cthulhu, która będzie mroczna, tu mówię jako mistrz, która będzie mroczna i chciałbyś, żeby była naprawdę ten, żeby była naprawdę gdzieś tam mroczna i ludzie się w nią wczuli i w ogóle, a gracze ci zaczynają śmieszkować,
Mhm.
no, to też, to też wydaje mi się, że przed sesją takim dobrym ten, dobrym, dobrym użyciem e, narzędzi B H S będzie powiedzenie, no kurwa, bez śmieszków, panowie, dzisiaj.
Ja sobie przypominam taką jedną sesję w szpitalu, gdzie miało być groźnie.
A to mnie nie było.
<laughs>
Nie wiem, czemu na mnie patrzysz, bo mnie wtedy nie było.
Nie było czy wtedy?
Nie, akurat zrobiłeś sesję typowo pode mnie, pod lekarza.
Serio? A, faktycznie, a ty, no tak, to prawda. No, tam się działo.
Więc no.
E, dobra, mm, do czego to się przydaje w takim wypadku? Te całe B H S-y?
Od końca?
Do wyłapania takich rzeczy, jak na przykład arachnofobia, no to nie będzie, no, normalny mistrz gry według mnie, nie wiem jak to jest u was, uważam was za normalnych, no nie rzucicie raczej pająków, kiedy osoba się boi tego, tak.
Mhm.
E, tak, ale tutaj też trzeba zaznaczyć, że musimy o tym wcześniej wiedzieć.
No dlatego właśnie po to są te narzędzia, żeby są te tak zwane te B H S-y przed, w trakcie i posesyjne.
Mhm. Tak. Mhm. Dobrze, yy, czyli przydaje się do tego, żebyśmy my czuli komfort tego, że rzeczy, których się boimy albo za którymi nie przepadamy, yy, nie pojawią się na sesji. Po prostu. To jest taki fajny myk, który warto by też w filmach yy, zrobić, że na przykład wiesz, że coś ci się nie podoba i film na przykład zapewnia cię, że w tym filmie nie pojawią się pająki. A nie, że oglądasz sobie Indiana Jonesa i niespodzianka.
No tak, ale tutaj też...
No tak.
No to na pewno. Ale tutaj, wiecie, yy, jedna rzecz to są, wiadomo, triggery, rzeczy, które tam, yy, rzeczy triggerujące gracza, czy które są dla niego niewygodne i tak dalej, ale oprócz też na przykład yy, właśnie jeżeli chodzi o te przedsesji, przedsesyjne, szczególnie podczas sesji zero, wiadomo, sesja zero jest po to, żeby się wyczuć, ale z drugiej strony też po to, żeby pewne rzeczy ustalić, tak?
Mhm.
Ja na przykład z chwilą, kiedy gram jako, też gram, z chwilą, kiedy prowadzę, to mam kilka takich swoich założeń, tak? Jednym z takich założeń jest, że gracze są lojalni wobec, postacie graczy są lojalne wobec siebie, tak?
Tak.
Na przykład
Tak, tak, tak.
<laughs> No jakby mamy tutaj trzy osoby, dlatego żeby badać różne punkty widzenia, więc
w razie czego mamy wy, mamy wybuchowe obroże w cyberpunku. <laughs> To będą moje narzędzia bezpieczeństwa i higieny. Nie, póki co postać Mateo Phil jest lojalny.
tak. <laughs> Nie zabrzmiało to przekonująco.
Wiesz, jesteśmy, <laughs> jesteśmy różni.
Dobrze. E, idźmy, idźmy w takim razie e, dalej, bo skoro wiemy, do czego to się przydaje, mniej więcej, e, to przejdźmy do punktu zastosowania e, B H S-ów w praktyce, czyli to, co faktycznie może nam się przydać. E, jak to wygląda przed sesją? Które z zabezpieczeń jakby są najciekawsze, najlepsze i warto je stosować przed rozpoczęciem sesji?
Mi osobiście spodobały się bardzo takie template'ki, gdzie jest wypisana lista triggerów, które chcemy albo które nie chcemy.
Mhm.
Ja tam zazwyczaj daję wszystko na zielono.
E, ty je znalazłeś w internecie?
Tak.
To damy link pod spodem.
Jasne. No i też się nie spodziewałem, ile rzeczy może właśnie triggerować, a ile nie.
No tak, ale to tak na dobrą sprawę, tak na dobrą sprawę, dopóki nie masz jakiejś fobii, to pewne rzeczy ciebie po prostu nie dotyczą.
Mm, tak. Dokładnie.
O, fobie jest, tak jak wiesz, mutacje w Warhammerze, nie? Nagle się okazuje, że z tego siedem stron.
Oj tam.
<laughs>
Tak.
E, więc tak, takie kartki, na których po prostu możemy sobie zaznaczyć e, przed sesją. E, Ja też dodam, że jeżeli gramy w jakimś miejscu, to warto, żeby na tej kartce można było zaznaczyć cokolwiek, typu przykład podać swoją płeć, wzrost, wiek, cokolwiek. Znaczy nie, bo to już by kierowało. Ale odpowiedzieć na jakieś proste pytania, tak żeby każdy musiał na tej kartce coś zapisać, żeby nie było tak, że trzech ludzi patrzy, a jeden gdzieś tam zaznacza, a potem wychodzi nagle, że na sesji nie może być pająków i wszyscy wiedzą o tych pająkach. To jest takie, taki myk ode mnie, ale to wiadomo, można też po prostu każdy w swoim miejscu zaznaczyć sobie. Ciach.
Ewentualnie taki te- test jednokrotnego wyboru, nie? Żeby zaznaczać kółeczko.
Mhm.
Właśnie taką widziałem, dlatego
Okej, no to też jest jakaś opcja. Co jeszcze?
No, wydaje mi się, że tak jak jest ta kartka, o której mówisz, też pewne rzeczy, też pewne rzeczy powinny być właśnie od strony mistrza gry. No. Ja z racji tego, jak tam, z racji tego, jak wyglądam, no to u mnie taką jedną, też drugą, pierwsza zasada to gracze są wobec siebie lojalni, ich postacie. Druga zasada, ja nie prowadzę romansów. Nie, z takim ryjem się nie da prowadzić, kurwa, realistycznie romansów i no nie i chuj.
Mhm. Tak, bo to też jakby sprawa, że mamy dwie osoby tej samej płci albo dwie osoby przeciwnej płci i one zaczynają ze sobą romansować, może się skończyć różnie, to też jest prawda. Zazdrością na przykład osoby trzeciej, która potem to ogląda czy cokolwiek. Więc takie osoby mogą też się czuć po prostu niekomfortowo z jednej albo z drugiej strony, więc też warto to zaznaczyć.
jak czytałem właśnie niektóre mechaniki, to nie wiedziałem nawet, że to jest B H S, yy, czyli ten mechanizm i taki poznanie przez mistrza gry oczekiwań wobec sesji graczy.
Mhm. Tak.
To jest też fajne. Jakby tak mistrz gry czasem się zapytał, co chcecie robić.
Znaczy, też, ciekaw, też ciekawą rzeczą i,
Przeważnie gracze ci nie powiedzą, co chcą robić, bo nie wiedzą, no jakby to tego...
i to już jest bardziej rzecz związana, wydaje mi się, z higieną niż z bezpieczeństwem sesji.
Mhm.
Tak.
To jest też to, że mistrz gry, też dobrze byłoby wiedzieć właśnie, jaki typ, jaki typ grania i odgrywania preferują gracze, tak?
Tak.
Bo jakby to powiedzieć, mamy kilka wektorów według mnie. Jeden wektor to jest mistrz gracze,
Mhm.
gracze mistrz i jeszcze gracze gracze.
No tak.
I tutaj też, jeżeli, jeżeli, jeżeli jest załóżmy czterech graczy, z których każdy gra w inny sposób, tak? Bo jeden woli ten, jeden woli tak jak w Wampirze Maskaradzie, dramę, chujnię, mrok i tak dalej. Drugi woli jakiś tam maksymalny wygrzew, a trzeci coś jeszcze innego. No to fajnie by było, żeby oni też ten, żeby oni, jakby to powiedzieć, będąc na tym jednym boisku, ustalili, w co grają, tak? W jaki...
Mhm.
Yy...
No tak, to też jest ten. Że lubiąc, nie wiem, ciężkie karabiny i mnóstwo obrażeń, nagle dostajesz się do sesji, w której jest przykładowo jakaś tajemnica do wyjaśnienia i musisz po prostu na salonach rozmawiać z ludźmi i na tym się sesja, na tym sesja polega i wtedy faktycznie możesz się nudzić.
Tak.
No.
Oczywiście wiadomo, że e, połączenie takich e, ludzi, którzy grają różnymi stylami, niekoniecznie musi być ten, niekoniecznie musi być złe, bo też mistrz gry, e, projektując sesję, jest w stanie pewne rzeczy ten, pewne rzeczy połączyć. No ale to są ten, to, to na pewno są ten, to na pewno jest dobra rzecz, wydaje mi się, przed, z takich przedsesyjnych.
Mhm.
No a co podczas sesyjnych?
Poczekaj, jeszcze jest jedna rzecz, bo jeżeli jesteście graczami i wiecie, że będziecie grali w sesję i będziecie grali sobie z jakimś mistrzem gry i nie znacie tego mistrza, to wy też jako gracze możecie do tego mistrza gry z własnej inicjatywy napisać. Żeby... Kurde, ja w tą kamerę patrzę. <laughs> Żeby mm, powiedzieć mu, że na przykład was te pająki jednak robią i nie chcecie mieć ich w sesji. Więc wtedy też będziecie mieli pewność, że mistrz gry... Znaczy, no pewności nie macie nigdy, ale będziecie mieli tą możliwość, że jeżeli te pająki na tej sesji się pojawią, to chociaż jestem daleki od rękoczynów, możecie podejść do takiego mistrza gry i sprzedać mu liścia, jakby reszta graczy będzie stała za wami murem, kiedy powiecie mu, że miało nie być pająków.
Tak. Też o tyle fajne, że jeżeli są jakieś sesje, które są prowadzone e, gdzieś, nie wiem, tam e, przez jakieś kluby i tak dalej, e, na pewno zawsze, zawsze jest ten, zawsze jest gdzieś tam podany temat sesji, e, ewentualne triggery, tego typu rzeczy, więc to jest ten, to jest...
Tak. Tak. Bo my też rozumiemy to, że mistrz gry nie zawsze musi powiedzieć że wszystko, co będzie na sesji, nie?
No.
Ej, uważajcie, czy wy nie macie problemu z tym wielkim, złym, paskudnym demonem, który będzie na końcu i który miał być w sumie cliffhangerem, ale już nie będzie. Tak. <laughs> Więc to tak, to też jest ważne. Dobra. E, co w trakcie sesji?
No właśnie, to było moje pytanie do was.
Tak na dobrą sprawę podczas sesji chyba jeszcze nie miałem. Ja na przykład osobiście nie miałem takiej sytuacji, żeby gracz mi powiedział, że z czymś się czuje e, nie tak.
Mhm. Ale w Cyberpunku mieliście możliwość podniesienia karty postaci przed siebie.
Tak, może inaczej.
Mhm.
Sesja w Cybera, nasz Trauma Team, który żeśmy grali, rzeczywiście ten, rzeczywiście mieliśmy możliwość podniesienia ręki, natomiast wydaje mi się, że wszyscy weszli w to.
Tak.
Mówicie o tym mechanizmie karty X i karty O, tak?
Nie, ja mówię tego, że jesteś sobie na sesji, twoja sesja przestaje ci się podobać, robisz w ten sposób i sesja zostaje przerwana.
No i właśnie, to jest karta X.
Ja wiem, tylko jasne, tylko jakby kartę postaci.
Wykorzystałeś mechanizm B H S-u nawet nie wiedząc o nim.
Yy, znaczy ja wiem, że jest karta, są nawet tacy, którzy, że tak powiem, dosłownie rzucają ludziom karty. Yy, kartę gracza masz zawsze przy sobie i zawsze się tą kartą możesz zasłonić, żeby na przykład, nie wiem, schować twoją twarz mm. trochę, bo ci głupio, bo cokolwiek. Nie powinno być, ale wiemy jak jest. Yy, I wtedy po prostu sesja zostaje przerwana. Jakby i wszyscy sobie, się, wszyscy się rozchodzą na przerwę, robią sobie kawy, herbaty i jakby albo cofamy się trochę i tego...
A to już jest kolejny mechanizm. Stop, przewiń, czy tam zatrzymaj.
Yy, nie, ja uważam, że jeżeli ktoś podniósł kartkę, to od razu trzeba zatrzymać sesję. I wtedy jest przerwa i ewentualne rozmowy.
No tak. Ale powiedziałeś teraz, żeby cofnąć. O to chodzi.
Yy, no bo tak.
No.
No jeżeli chcemy na przykład tą sesję dalej ogrywać, mimo wszystko.
Mhm.
No na przykład dobrze, nie ma pająków, nie ma, nie ma, nie ma i cofamy się, wchodzicie tam i tam jest jakby wysprzątane, jakby normalnie jakieś stado żab tam przybiegło i wszystko jest wyczyszczone.
Tak jest w chuj kurzu, ale żadnych pajęczyn.
Tak. I wszystko wyczyszczone. I co tam się stało, nie wiemy, gramy dalej. Więc yy, tak, takie podniesienie karty.
Czyli dwa mechanizmy tutaj w sumie zastosowane, więc są.
Tak, można też po prostu powiedzieć, yy, nie podoba mi się to. Albo ja tego nie chcę. I tak, możemy szukać sobie, ciekawe czy jest w ogóle taka yy, jakby ten, taki problem i ma swoją nazwę, przed demonami yy, czujesz lęk. W Warhammerze na przykład.
Na pewno jest.
Wła- właśnie nam papierek wsunął w ten. Ciekawe jak długo jest w tym kadrze. <laughs>
<laughs> Product placement.
Tak. <laughs>
Niezamierzony.
A ja go potem wytnę. Dobra. <laughs> Problem do zdania na przyszłości. No, możemy po prostu powiedzieć, że cierpimy na taką yy, przypadłość i mamy na przykład, nie wiem, demonofobię.
Na pewno jest na to jakaś nazwa.
Hmm?
sto procent. Jest nawet nazwa na chorobę lęku przed pęknięciami w płytkach w chodniku.
Pewnie. O.
Tak?
Naprawdę.
W Zewie Cthulhu jest strasznie dużo chorób wypisanych psychicznych.
Ale to jest...
Też fakt, no.
No tam są, tam jest mnóstwo ten, tam, tak, tam jest mnóstwo fobii.
Tak. Dobra, <laughs> nie idźmy w tą stronę. Wszystkie choroby psychiczne są straszne. Nawet nie psychiczne, no po prostu fobie, nie? Jakby łatwo się nawabić fobii, potem jest problem, żeby ten, to nie jest do końca racjonalne, jakby ten, kto nie, wa- nie walczył z żadną fobią, niech pierwszy rzuci długopisem.
No tak, ale wiesz, też oprócz fobii mamy na przykład ten, mamy na przykład e, osoby nieneurotypowe, na które też, które też, na które też dobrze brać poprawkę, wiedząc.
Tak.
E, aczkolwiek niekoniecznie to musi, nie wydaje mi się, żeby to był jakiś mus, żeby to było na, na że tak powiem, kwestionariuszu przed e, sesją.
Mhm.
Natomiast też wiedząc, e, pewne rzeczy można rozegrać tak, a nie inaczej.
Jasne.
Jeszcze coś?
Hmm.
Nie no, to po sesji wtedy już najlepiej po prostu pogadać między sobą, zrobić taką ewaluację na temat tego, co się
Po sesji, tak.
Mhm.
działo, co się podobało, co nie. Wyżygać mistrzowi gry, że sesja była bardzo fajna,
Ale...
Ale
ale...
<laughs> tak. Zawsze to ale.
Ale za mało P D.
A za O P D, tak.
<laughs>
Ale ten artefakt by się przydał.
no też ten, też wydaje mi się, że wiadomo, w zależności od tego, jak, w zależności od graczy i sesji, też na przykład tak zwana dekompresja.
Tak.
Tak? Czasami wczucie się, wczucie się w postać danego gracza jest tak głębokie, że gdzieś tam jeszcze, pomimo tego, że bach, sesja się skończyła, tak? On dalej jeszcze ten, on dalej jeszcze przeżywa, wyciąga to poza...
Wyciąga to poza ramy.
Mhm.
No i tak naprawdę, no, wszystko zależy od tego, kto
No ale...
Kurde, może właśnie, może na przykład a propos takiej dekompresji, może to jest jeszcze kolejny wektor.
jaką jest osobą, nie?
Kuźwa, gracz sam sobie.
E, też może być tak. Znaczy są pewnie gracze, którzy mają jakieś tam, nie wiem, choćby to, że postać im się przestała podobać i nagle mają jakieś takie zachowania bardzo hardkorowe, które ściągną na tą ich postać jakieś dodatkowe razy, które mogą się skończyć śmiercią i wtedy oj, zginąłem, dobra, ja robię nową postać. E, więc to jakby jest jedna rzecz. E, z drugiej strony, no też działanie na szkodę innych graczy, nie? Też może być słabe. E, ale z drugiej strony, jeżeli na przykład gram sobie w grę i jestem w tej sesji i to jest tak, że sobie odgrywamy i to w sumie nasze postacie się kłócą, a ja odchodzę od stołu i w sumie jestem dotknięty, to może warto powiedzieć tej drugiej osobie, ej, słuchaj, nie jakby z pretensjami, tylko po prostu, wiesz co, to był chyba jednak trochę za mocne, bo ja to nadal czuję, a jesteśmy po sesji i źle mi z tym, więc może warto by było trochę z tym przystopować.
Mhm.
I wtedy to uważam, że też jest okej. I jeżeli ktoś nam mówi, że ale wiesz, to jest odgrywanie, bo to w sesji i tak dalej, zawsze jesteśmy w stanie postawić swoje granice i do tego was zachęcamy. Że jeżeli nie czujecie się z czymkolwiek okej, to to jest miejsce, w którym powinniście postawić granice, bo dla mnie B H S-y tak naprawdę są e, taką trochę nauką o stawianiu granic, tak żeby wszyscy czuli się dobrze na sesjach. I to jest w tym wszystkim najważniejsze, że każdy człowiek jest inny, każdy te swoje granice ma w innym miejscu i nie każdy o tych granicach mówi, bo dla niektórych jest to na przykład temat wstydliwy, kontrowersyjny, czy w jakikolwiek sposób e, trudny do rozmów.
Mhm.
A komunikacja jest bardzo ważna, komunikacji powinni uczyć w szkole Niestety tego nie robią.
Stawiania granic też.
Tak, stawiania granic też nie uczą w szkole, a też powinni, yy, więc to jest... Więc dlatego B H S są takie ważne, bo tutaj przechodzimy też właśnie do rozwiązań dla graczy jako takich, bo mistrzowie gry, oni trochę inaczej do tego wszystkiego podchodzą. Mistrz gry musi po prostu więcej rzeczy przeanalizować, żeby tą waszą przygodę zrobić, przygotować jakieś rzeczy, dodatkowe przebrania, czy tam mm, przedmioty, które wam po prostu w tej sesji pokażę. I on czasami po prostu może zapomnieć o tym, że żeby was zapytać, albo uważa, że jest okej, no bo w sumie to też jest ważne i do tego właśnie zmierzam, że wy mu nie powiedzieliście, bo to też jest trochę w waszym interesie. Jeżeli chcecie się dobrze czuć na sesji i macie takie rzeczy, które was triggerują, to warto o tym mówić. Bo po drugiej stronie macie mistrza gry, który wam często po prostu za to podziękuje i powie dzięki, bo ja bym tutaj wprowadził to albo tamto i wtedy jakby ta sesja nie byłaby dla ciebie fajna, może nawet byś stwierdził, stwierdziła, że R P G nie są dla ciebie i rzuciłabyś to wszystko w kąt, więc, czy rzuciłbyś to wszystko w kąt, więc y, uważam, że wy jako gracze jesteście zobowiązani do tego, żeby nas, mistrzów gry, informować o tym, że jakiś problem macie, bo to jest normalne, ludzkie i zwykłe. To coś dodać.
True, true.
Ja bym chciał jeszcze dodać jedną rzecz. Propsy dla Dottore Damiano. Jak zaczęliśmy grać, ty miałeś ankietę posesyjną. Co nas wkurza i tam wypisane punkty.
Mhm.
I teraz mi się to przypomniało jako mechanizm właśnie B H S-owy. Widzisz, jak B H S-y bawią i uczą?
Tak, czego chcecie więcej, czego chcecie mniej, co wam się podobało.
Tak. Co, co wam przeszkadza?
Tak. Chociaż tam też, to jest sesja, która nie była nagrana, ale ja muszę znaleźć drużynę i ja tą sesję muszę poprowadzić jeszcze raz, żebyście mogli ją zobaczyć. Była świetna, a ona też była trochę traumatyczna.
Była. Tam było dużo śmierci.
Tak, i wszystkie... No nie, nie będę spoilerował, ale tak, ona też była niszcząca pod koniec. Tam był pewien krasnolud, który naprawdę cierpiał. <laughs> Drużyna, która też dość mocno cierpiała, no ale zasłużyli sobie na to wszystko. Więc podsumowując, B H S-y są fajne, warto się tematem zainteresować, warto je stosować dla własnego, prywatnego, psychicznego zdrowia.
Tak.
A nawet jak ich nie stosujecie, to nawet o tym nie wiecie, że jest, jednak stosujecie.
Tak. Więc tak na dobrą sprawę. Ogarnijcie sobie temat e, B H S-ów, bo niekoniecznie z wszystkich musicie korzystać. Niekoniecznie wiecie, że z którykolwiek korzystacie. Niekoniecznie musicie korzystać ze wszystkich, ale dobrze jest poznać ich jak najwięcej.
Tak.
Pięknie powiedziane. Naprawdę.
I taka ciekawostka na koniec, bo zawsze u nas w tym programie pojawiają się ciekawostki. Mieliśmy księgę przekleństw do Cyberpunka nagrywanego. Mieliśmy wypisane przekleństwa, z których możemy korzystać, żeby jakby z jednej strony było też hardkorowo, a z drugiej strony, żeby nas YouTube nie ściągnął. <laughs> Więc aż tak bardzo nasza ten B H S-owa księga Cyberpunka poleciała. <laughs> I teraz temat, którego nie mam na kartce i którego nie przegadaliśmy, trochę, że tak powiem, specjalnie to zrobiłem. Co dla kolejnej ekipy? O czym mają rozmawiać?
Cosplaye były.
Tak. Wolność,
Były...
B H S były.
B H S-y były, tak.
wolność graczy była,
Wolność graczy była.
Mistrzowie źli. Mistrzowie gry źli czy dobrzy? No.
ale w jakim kontekście źli czy dobrzy?
Dla graczy.
A czy mają być źli? Czy, a, czy... Mi, no dobra, to inaczej. Mistrzowie gry versus gracze?
O, no.
Przyjaciele czy wrogowie?
Tak, dokładnie.
Dobrze.
Versus, versus i koop, tak?
Tak, tak.
Tak, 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 tak.
A, jaki styl lepszy? No, no, możemy, dobrze. To tak będzie. Więc następny odcinek już wiecie, jak będzie się nazywał. I jeżeli chcecie, to zapraszamy. Pewnie się pojawi za tydzień. A póki co my z Dzikiego Zachodu, B H S-ów.
Mhm.
Dziękujemy wam bardzo. Trzymajcie się i pamiętajcie. Yy... <laughs> Bezpieczeństwo hamuje sesję. <laughs> Trzymajcie się, na razie.